A dziś zapraszam Was na krótką recenzję, test mini przenośnej konsoli emulującej stare systemy, a konkretnie mowa o Pocket Go. Pierwsza wersja, a konkretnie wersja jeden trzy. Konsolę udało mi się nabyć za około sto złotych w promocji z kuponami z AliExpress. Link, z którego kupiłem, zostawiam w opisie. Konsola z Chin dotarła do mnie stosunkowo szybko, bez żadnych dodatkowych opłat. Bodajże dwa tygodnie i była u mnie. Pocket Go przychodzi w małym kartonowym opakowaniu. Wewnątrz kartoniku mamy pudełko właściwe. Dość ładne w stylu pudełek smartfonowych. Konsola jest wykonana z plastiku, ale dość dobrej jakości. Nie wygina się, nie trzeszczy, elementy są spasowane w miarę dobrze. Waga konsoli to zaledwie sto gram. Wyświetlacz ma dwa i cztery cala I P S. Rozdzielczość to zaledwie trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści, ale pamiętajmy, że konsola służy do odtwarzania starych gier, więc to w zupełności wystarcza. Ekran pokryty jest szkłem hartowanym. Bateria ma pojemność tysiąc miliamperogodzin i przy takim wyświetlaczu starcza na naprawdę dość długo. Nie testowałem tego dokładnie, ale około pięć sześć godzin na spokojnie. Na prawym boku mamy potencjometr do głośności. W górnych rogach dwa przyciski, lewy i prawy. Poza tym u góry mamy przycisk reset, wyjście słuchawkowe, złącze micro U S B do ładowania konsoli, złącze A V oraz slot na kartę microSD. Mój egzemplarz wyposażony był w kartę microSD o pojemności trzydzieści dwa gigabajty. Na lewym boku mamy przełącznik włączania i wyłączania konsoli, choć w opisie aukcji było wyraźnie zaznaczone, aby najpierw wyłączać konsolę z poziomu systemu, a dopiero później tym wyłącznikiem. A system to jeden z największych plusów tej konsoli, bo wszystkie emulatory działają na starym, dobrym, sprawdzonym Linuxie. Front konsoli poza wyświetlaczem jest wyposażony w mały głośnik, krzyżak, cztery przyciski oraz przycisk Select i Start. Dodatkowo z konsolą otrzymujemy ubogą instrukcję, czytnik kart microSD, kabel U S B micro U S B do ładowania i cztery kolorowe przyciski na wymianę. Przejdźmy jednak do samej konsoli. Po odpaleniu na pierwszym ekranie mamy kilka różnych aplikacji, ale nawet ich nie badałem dokładnie, bo wyglądają bardzo biednie. Nie oszukujmy się, to urządzenie nie nadaje się do takich rzeczy, zwłaszcza że przecież każdy i tak ma smartfon.
Przejdźmy więc od razu do drugiej zakładki, a tam jak widać konsola ma wgrane mnóstwo emulatorów starych konsol. I tutaj również wykazałem się arogancją i nawet nie przetestowałem ich wszystkich. W kolejnej, trzeciej zakładce mamy już zainstalowane kilkanaście starych gier i w ostatniej, czwartej zakładce mamy jakieś pierdy typu ustawienia, motywy, wyłączanie i tak dalej. Na pierwszy ogień emulator Game Boya, którego trochę przetestowałem, nie mam żadnych uwag, wszystko śmiga tak jak powinno, z żadną grą nie było problemów. W każdym z emulatorów mamy opcję zapisu i odczytu stanu gry. To nie oszukujmy się, bardzo duży plus, zwłaszcza że to konsola przenośna, więc możemy grać w każdym miejscu, na przykład w kolejce do dentysty, aby się zrelaksować przed wizytą. Jak już nas poproszą do gabinetu, zapisujemy stan gry, nic nam nie przepada, jest elegancko, jest ok. Emulator Game Boy Advance to jeden z tych, dla których kupiłem tą konsolę. Kolory spoko, wszystko działa tak jak powinno, nie miałem żadnych problemów. Drugim emulatorem, dla którego kupiłem tą konsolę, to oczywiście N E S. To go testowałem najmocniej. I zdarzyło się, że jakiś ROM wyświetlał się niepoprawnie, bądź łapał delikatne lagi, gdy na ekranie za dużo się działo. Jednak to przypadki naprawdę sporadyczne i podejrzewam, że występują też na innych emulatorach, na komputerze czy smartfonie. Po podgłoszeniu na maksa głośnik nieco harczy, ale ogólnie na głośnik nie można narzekać, bo działa całkiem spoko. Słuchawki również działają tak jak powinny. Wyjście A V w tej wersji Pocket Go nie działa. Miało być to poprawione w przyszłości, ale już chyba nie będzie, bo powstała druga, lepsza wersja Pocket Go. Ekran jest przystosowany idealnie do gier z Game Boy Advance. Pozostałe gry wczytują się w oryginalnej dla swojego systemu rozdzielczości, czyli na przykład w przypadku N E S-a obraz jest mniejszy niż ekran. Możemy w opcjach wymusić rozciągnięcie obrazu, ale to kwestia preferencji. Ja wolę oryginalny obraz w formacie cztery na trzy. Żeby nie wyjść na zupełnego aroganta, powiem jeszcze, że testowałem, grałem chwilę w Megamana na S N E S-a, żadnych uwag jeśli chodzi o emulację, oraz w Cadillacs and Dinosaurs, to moja ulubiona gra z automatów, również zero zastrzeżeń dla emulacji tego tytułu.
Pocket Go ma również emulator PlayStation i coś tam na nim podobno działa. Ja próbowałem przetestować trzy gry: FIFA dwa tysiące, G T A dwa i Crash Bandicoot. Niestety żadna z tych trzech pozycji nie nadawała się do grania. Albo są problemy z uruchomieniem, albo gra bardzo laguje i nie da się grać. Więc emulator PlayStation to bardziej ciekawostka, ewentualnie można próbować z mało wymagającymi grami, najlepiej dwa D. Wymiary konsoli to dwanaście przecinek trzy centymetra na pięć przecinek sześć centymetra na jeden przecinek cztery centymetra. Więc generalnie konsola jest mniejsza od typowego smartfona, jedynie nieco grubsza. Mimo to na miękko zmieścicie ją w kieszeni, więc zawsze można ją mieć przy dupie, a nuż się przyda.
Taki mały minus w moim przypadku jest taki, że podczas długiego grania kciuk, ta kość gdzieś mnie już pobolewa, więc, więc no, w takiej pozycji trzeba grać, jak są dłonie długie, ten kciuk jest cały czas zgięty. Nie wiem, może ja jestem dziwny, bardzo możliwe, ale ogólnie i tak jest kozak.
Konsolka ma dwie zasadnicze, a właściwie trzy, no ma sporo plusów moim zdaniem. Przede wszystkim jest tania, to pierwszy plus. Po drugie, y, emuluje to, co mi wystarcza generalnie do grania. Y, ma fizyczne przyciski, co było, co było bardzo dużym minusem smartfona, który, no powiedzmy sobie szczerze, ma podobne lub nawet większe możliwości, ale jednak nie ma tych fizycznych przycisków. Niby można tam bawić się w pady i tak dalej, ale to już nie to samo. Kolejna przewaga Pocket Go jest taka, że często mówiłem dawniej, że w podróż przecież mam smartfon, że, że mogę sobie na nim grać, ale tak naprawdę w podróży często szkoda baterii, bo ta bateria jest potrzebna do innych rzeczy, więc wtedy wyjmujemy sobie to urządzonko, którego bateria trzyma naprawdę kilka dobrych godzin i możemy sobie po prostu na tym pociorać. No, więc jest tanie, jest małe, jest, ma fizyczne przyciski, malutki ekran, ale idzie się do tego przyzwyczaić, więc ogólnie naprawdę, jeśli ktoś myślał o takim urządzonku, to ja jak najbardziej polecam.